Był teatr, przepraszam, był taniec, to teraz teatr, bo Polski Teatr we Lwowie po niemal 60 latach pracy w wynajmowanych pomieszczeniach będzie miał własną scenę i zaplecze. Długo oczekiwana budowa Domu Polskiego pomoże aktorom pasjonatom w normalnym funkcjonowaniu, bo teraz w ogromnej większości wszystko opiera się na pasji.
Magazyn rekwizytów i kostiumów, garderoba i charakteryzatornia. Wszystko w dwóch małych pokoikach, od ponad pół wieku na walizkach. Do tego malutka scena i widownia, która z dostawianymi krzesłami mieści maksymalnie 100 osób. Pomieszczenia Teatru Polskiego we Lwowie na piętrze Domu Nauczyciela przy ulicy Kopernika pozostawiają wiele do życzenia, ale zapaleńcom, którzy przygotowują kolejne spektakle, artystyczny nieład niekoniecznie przeszkadza.
Moim zdaniem, że pomaga, bo życie jest ustalone, a ten nieład to dodaje, ma swój urok zresztą.
Ale ciasnota mocno daje się we znaki, tak jak ustawianie za każdym razem światła czy scenografii. Najważniejsza jest jednak pasja, dzięki której od ponad pół wieku trwa ta jedna z ostoi polskości we Lwowie.
Staram się unikać górnolotnych słów, właśnie mówienia czegoś o misji. Ja bym bardziej powiedział o czymś innym, że staramy się kontynuować wspaniałą teatralną tradycję Lwowa.
Dyrektor teatru, reżyser i aktor Zbigniew Chrzanowski, który dzieli życie i czas między Przemyślem a Lwowem, zaraża tym przekonaniem kolejne pokolenia, obecnie 20 osób.
To żywe słowo, może nieraz z akcentem, ale ono jakoś podnosi ludzi miejscowych Polaków i nie tylko Polaków zresztą na duchu, że coś takiego jest, że istnieje, trwa, będzie trwało.
Po ponad pół wieku czekania, już w przyszłym roku teatr czeka przeprowadzka do nowej siedziby, na nową, dużą scenę z profesjonalnym zapleczem.
Chciałoby się oczywiście, żeby ta przeprowadzka miała dla nas pozytywny skutek. Nie wiemy, co nas czeka, jeżeli chodzi o kwestie sceniczne, o kwestie zaplecza też, ale spodziewamy się, że będzie to dla nas sala lepsza.
Bo to już postanowione, gdy tylko powstanie Polski Dom we Lwowie, teraz w trakcie budowy Polski Teatr znajdzie w nim swoją siedzibę, nie wynajmowaną, ale wreszcie własną.